Mam na imię Zuzanna. Gdy to się wydarzyło, miałam 5 lat. Mój tata często zabierał mnie wtedy do pewnego doktora. Tak szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby ta osoba w ogóle była prawdziwym doktorem. Tata zabierał mnie do niego praktycznie w każdy weekend. W jego gabinecie zawsze leżało mnóstwo zabawek SpongeBoba. Nigdy nie wydawało mi się to niczym dziwnym, w końcu był lekarzem dziecięcym. Doktor był wysokim, łysym mężczyzną, który zawsze nosił czarny garnitur. Co tydzień wizyta wyglądała dokładnie tak samo. Najpierw pobierał mi krew jakieś 6 lub 7 razy z różnych miejsc. Następnie przywiązywał mnie do łóżka i skanował moje ciało. Zawsze jeździłam tam z tatą lub dziadkiem, moja mama nigdy tam ze mną nie była. Nie licząc zabawek SpongeBoba, gabinet wyglądał wyjątkowo mrocznie. Oświetlenie w nim było bardzo słabe, a ściany wyglądały surowo. Miałam wrażenie, że cały budynek przypominał bardziej więzienie, aniżeli klinikę. Wszystko było szare, a placówkę otaczał wysoki płot z drutami kolczastymi. Kiedy poszłam do podstawówki, przestałam już tam chodzić. Z tego co wiem, w dokumentach mój tata zapisał tego doktora jako mojego lekarza pierwszego kontaktu, mimo że miałam już nowego lekarza, którego osobiście bardzo lubiłam. Dziś moi rodzice zachowują się tak, jakby tamte wydarzenia nigdy nie miały miejsca. Wiele razy próbowałam z nimi o tym porozmawiać i czegoś się dowiedzieć, ale zarówno mój tata, dziadek, jak i mama milczeli. Mam wrażenie, że wpadam w jakąś paranoję. Czy naprawdę mogę być jedyną osobą, która to pamięta?